Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wziął z sobą Piotra, Jana i Jakuba i wyszedł na górę, aby się modlić. Gdy się modlił, wygląd jego twarzy się odmienił, a jego odzienie stało się lśniąco białe. A oto dwóch mężów rozmawiało z nim. Byli to Mojżesz i Eliasz. Ukazali się oni w chwale i mówili o jego odejściu, którego miał dokonać w Jerozolimie. Tymczasem Piotr i towarzysze snem byli zmożeni. Gdy się ocknęli, ujrzeli jego chwałę i obydwóch mężów stojących przy nim. Gdy oni odchodzili od niego, Piotr rzekł do Jezusa: Mistrzu, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co mówi. Gdy jeszcze to mówił, zjawił się obłok i osłonił ich. Zlękli się, gdy weszli w obłok. A z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn wybrany, Jego słuchajcie. W chwili, gdy odezwał się ten głos, Jezus znalazł się sam. A oni zachowali milczenie i w owym czasie nikomu nic nie oznajmili o tym, co widzieli. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Czcigodni bracia w kapłaństwie, z księdzem dziekanem na czele, umiłowani w Chrystusie siostry i bracia. Pielgrzymi udający się do ojczyzny Jezusa odwiedzają nie tylko miejsce Jego narodzenia w Betlejem, nie tylko miejsce Jego wychowania w Nazarecie, Nie tylko miejsce Jego śmierci i zmartwychwstania w Jerozolimie, ale także wiele innych miejsc. Wśród nich górę Tabor. Górę, która robi wrażenie wysokiej, chociaż tak wysoka nie jest. Ma zaledwie ponad 600 metrów, ale wznosi się ponad okolicę, która jest dosyć równa, nizinna. To właśnie na tę górę Pan Jezus wprowadził według tradycji trzech swoich apostołów i przed nimi się przemienił. To ważne wydarzenie miało przygotować tych samych trzech uczniów do przeżycia Jego męki. Ci sami trzej uczniowie byli świadkami Jego agonii w Ogrójcu. I oto, kiedy słucha się przewodników albo czyta przewodniki dotyczące góry Tabor, można usłyszeć albo przeczytać, że to wydarzenie jest wspominane w liturgii co roku w drugą niedzielę Wielkiego Postu, a także w osobne święto Przemienienia Pańskiego obchodzone 6 sierpnia. W ostatnich zaś latach to wydarzenie wspominamy również w tajemnicach Różańca Świętego, który w roku 2002 wprowadził błogosławiony Jan Paweł II. Wśród tajemnic światła wyliczona jest także tajemnica Przemienienia Pańskiego. Wiele możemy znaleźć rozważań na temat tej tajemnicy. Mówił o niej niejednokrotnie błogosławiony Jan Paweł II, ale wielokrotnie mówił o niej i pisał obecny papież Benedykt XVI. Sporo stron o tym wydarzeniu znajdziemy w jego książce Jezus z Nazaretu w pierwszej części, która opisuje życie Pana Jezusa od chrztu w Jordanie do Przemienienia Pańskiego. Na stronie, na okładce tej książki, na stronie tytułowej można powiedzieć, jest zdjęcie jednego z obrazów ukazujących przemienienie Pana Jezusa na górze. Ojciec Święty prawie co roku w drugą niedzielę Wielkiego Postu o tej tajemnicy mówił do wiernych przed modlitwą Anioł Pański. Także dzisiaj o tej tajemnicy o godzinie 12 mówił do pielgrzymów, których było wyjątkowo dużo.
Chyba jeszcze tyle na modlitwie Anioł Pański nie było w Rzymie. Cały plac Świętego Piotra wypełniony po brzegi. Papież mówił o tajemnicy przemienienia, zwracając uwagę na modlitwę Pana Jezusa, ale także mówiąc, że teraz On się udaje na górę, udaje się, by się więcej modlić. Wiadomo, że w najbliższy czwartek o godzinie 17 papież opuszcza Watykan i udaje się do Castel Gandolfo, a od godziny 20 w najbliższy czwartek będzie Kościół bez papieża i będzie czas modlitwy za Kościół i będzie czas przygotowania do konklawy. Kiedy się ono rozpocznie, tego jeszcze nie wiemy. Powinno się rozpocząć według wskazań poprzedniego papieża 15 do 20 dnia po śmierci papieża. W tej chwili papież nie umarł, tylko zrezygnował z pełnienia urzędu z powodu stanu swego zdrowia, z powodu braku sił i dlatego być może w najbliższych dniach jeszcze papież ogłosi wskazania dotyczące skrócenia tego czasu do rozpoczęcia konklawy. Żyjemy w ciekawych czasach. Moi drodzy, przygotowując się do tej dzisiejszej homilii, szukałem różnych tekstów papieskich, ale najbardziej wpadł mi w serce tekst wygłoszony 6 lat temu, w drugą niedzielę Wielkiego Postu. Wtedy Ojciec Święty także mocno wyakcentował sprawę modlitwy. Ojciec Święty zwrócił uwagę, że Jezus wyszedł na górę, aby się modlić, jak stwierdza święty Łukasz. Wziąwszy ze sobą apostołów Piotra, Jakuba i Jana. A gdy się modlił, dokonała się świetlista tajemnica jego przemienienia. Papież zaznaczył wtedy przed 6 laty, że wejście na górę oznaczało dla trzech apostołów uczestniczenie w modlitwie Jezusa. Pan Jezus wiele się modlił. Modlił się rano, modlił się wieczorem, modlił się nieraz całą noc, ale modlił się wtedy sam.
A tutaj jeden jedyny raz ewangelista stwierdza, że Pan Jezus zabrał uczniów ze sobą, kiedy poszedł się modlić. Także oni byli świadkami tej sceny przemienienia. Twarz Jego się rozjaśniła, a z Jego szat przebijał blask boskiej osoby wcielonego Słowa, jak zaznaczył papież w swoim przemówieniu. Papież podkreślił także, że rysem charakterystycznym tego przemienienia było również to, że boski Zbawiciel mówił do uczniów, rozmawiał z Mojżeszem i Eliaszem na temat swojego odejścia. I papież, mówiąc o tej modlitwie Jezusa, której świadkami byli apostołowie, podkreśla, jak ważną sprawą dla każdego ucznia Chrystusowego jest modlitwa. Modlitwa, jak stwierdza, nie jest ucieczką od rzeczywistości. Modlitwa nie jest dodatkiem, możliwością, ale sprawą życia i śmierci. Tylko ten bowiem, kto się modli, zatem zawierza się Bogu synowską miłością, może osiągnąć życie wieczne, którym jest sam Bóg. Dlatego też papież zachęca do modlitwy, do pokazania, że jesteśmy wyznawcami Chrystusa. Człowiek wierzący pokazuje swoją wiarę najpierw w modlitwie, a potem całym życiem. Trudno mówić o głębokiej wierze u człowieka, który się nie modli. Ktoś uważa, że jest wierzącym, ale się nie modli, to widać, że jego wiara jest bardzo słaba. Albo właściwie, że jej brak. Podobnie jak papież błogosławiony Jan Paweł II wiele mówił na temat modlitwy, a sam się wiele modlił, tak samo i papież Benedykt XVI, kończący w tych dniach swoją Piotrową posługę na Watykanie, wiele się modlił, jak stwierdzają naoczni jego świadkowie jego pracy, ale także wiele mówił o modlitwie. Wiemy, że papież Jan Paweł II na początek nowego tysiąclecia w szczególny sposób kładł wyznawcom Chrystusa na serce sprawę modlitwy. Powiedział wtedy, czy napisał w liście na początek nowego tysiąclecia, że aby ożywić modlitwę Kościoła, będzie komentował słowa psalmów z jutrzni nieszporów liturgii godzin. I to czynił prawie aż do swojej śmierci, ale nie skończył. Kontynuował te rozważania papież Benedykt XVI. A powrócił do rozważań o modlitwie, mówiąc o tajemnicy Kościoła.
Od 4 maja 2011 roku do 30 października 2012 roku papież prawie co tydzień mówił o modlitwie, kiedy przemawiał do zgromadzonych w Rzymie pielgrzymów. Mówił wtedy o modlitwie Starego Testamentu, wspominał modlitwę Abrahama, dzisiaj także o nim była mowa w pierwszym czytaniu. Tam była także jego modlitwa i ofiara przymierza. Mówił o modlitwie Mojżesza, Eliasza. Także kilka katechez poświęcił modlitwie psalmów. Wiele czasu poświęcił modlitwie Pana Jezusa, modlitwie apostołów, modlitwie świętych. Podkreślał także, że liturgia jest szczególną szkołą modlitwy i zaznaczał, że rodzina jest tym miejscem, gdzie uczą się dzieci modlitwy. Rodzina jest pierwszą szkołą modlitwy. Podkreślał także, jak ważną rolę w modlitwie odgrywa Duch Święty. O tym wspominałem dzisiaj, udzielając sakramentu bierzmowania, to już szerzej o tym mówiłem. Ale moi drodzy, nie wystarczy nam tylko sobie przypominać to, czego papież uczył o modlitwie. Trzeba także uświadomić sobie jego wypowiedzi z ostatnich dni, kiedy na nowo przypomina nam sprawę modlitwy. Przeżywamy rok wiary, rok, w którym mamy się nie tylko więcej, ale lepiej modlić. Tu mamy pokonywać wszelkie nasze trudności. Tu mamy pokazać, jak głęboka jest nasza wiara, jak głębokie jest nasze życie z wiary. Ojciec Święty, ogłaszając swoją rezygnację z urzędu Piotrowego w dniu 11 lutego tego roku, powiedział do obecnych kardynałów: teraz zawierzamy Kościół Święty opiece Najwyższego Pasterza i błagamy Jego Najświętszą Matkę Maryję, aby wspomagała swoją matczyną dobrocią ojców kardynałów w wyborze nowego papieża. I dodał: jeśli o mnie chodzi, również w przyszłości będę chciał służyć całym sercem, całym oddanym modlitwie życiem świętemu Kościołowi Bożemu.
Przypomniał to także w swoim przemówieniu na początku audiencji generalnej w Środę Popielcową. Także wtedy mówił, dziękując za modlitwę w jego intencji, módlcie się nadal za mnie, za Kościół, za przyszłego papieża. Pan będzie nas prowadził. Także duchowieństwu miasta Rzymu nazajutrz po Środzie Popielcowej dziękował za modlitwę i również powiedział: choć teraz się usuwam, to w modlitwie jestem zawsze blisko was wszystkich. Jestem pewien, że również wy będziecie ze mną, choć dla świata pozostanę w ukryciu. Podkreślił, ja kiedy odejdę, moją modlitwą będę z wami zawsze i razem będziemy szli naprzód z Panem, mając pewność, Pan zwycięży. Trzeba nam się pytać w świetle dzisiejszej liturgii słowa o naszą modlitwę. O to, jak modlitwa kształtuje nasze życie. Moi drodzy, papież uczy modlitwy, zachęca, nie wszyscy jednak tych zachęt słuchają. Słyszymy tyle zaproszeń na wspólną modlitwę, nie wszyscy jednak przychodzą. Są rodziny, gdzie wspólnie odmawia się modlitwy, gdzie rodzice modlą się z dziećmi. To obrazy, które zostają na całe życie dla dzieci, kiedy ojciec, matka razem się modlą z dziećmi. Są rodziny, które razem przychodzą na mszę świętą niedzielną, na wspólną modlitwę, na ten szczyt modlitwy. Ksiądz dziekan w piątek wieczorem przedstawiał sprawozdanie z życia waszej parafii od ostatniej wizytacji. Między innymi powiedział, że waszej parafii liczącej ponad 9 tysięcy mieszkańców, ponad 1500 uczestniczy w niedzielnej mszy świętej. Więc procent nie za wysoki. Trzeba się nawzajem zachęcać do tego, by było w nas więcej. Chyba już w pierwszym wieku byli ludzie, którzy nie przychodzili na wspólną mszę świętą. Skoro autor listu Hebrajczyków pisze, nie opuszczajmy naszych wspólnych zebrań, jak się to stało zwyczajem niektórych, ale zachęcajmy się nawzajem. Ja was też proszę, zachęcajcie się, byście razem z innymi przychodzili, by było was więcej. Nie mniej niż 1500, ale więcej, coraz więcej.
To wyraz naszej wiary, nasz udział we mszy świętej. Ale u podstaw musi być słuchanie Chrystusa Pana. Głos Ojca Niebieskiego w czasie przemienienia mówił: to jest mój Syn wybrany, Jego słuchajcie. We wszystkim mamy słuchać Jego Syna, a On w szczególny sposób nas zachęca do modlitwy w każdym czasie. To Boży Syn mówi do nas: czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Czuwajcie i módlcie się w każdym czasie, byście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić i stanąć przed Synem Człowieczym. Bardzo ważną sprawą w życiu każdego chrześcijanina jest modlitwa, a czas Wielkiego Postu to czas intensywniejszej modlitwy. Pytajmy się, jak wygląda nasza codzienna modlitwa? Jak wygląda nasze chrześcijańskie życie? Przed laty ktoś powiedział: powiedz mi, jak się modlisz, a ja ci powiem, jak żyjesz. Amen.